Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj otwieramy potężną paczkę 25x83+ i zostaw łapeczkę do góry, jeśli chcesz więcej tak szalonych paczek, bo już ci mogę powiedzieć, że oddało. I możemy się umówić, że jak będzie coś potężnego, to napiszesz, że faktycznie oddało i zostawisz łapeczkę do góry. Lecimy z odcinkiem. No i mamy to! Przepalamy 10 zawodników zielonych na paczkę 83x 25+. Ale zanim paczuszka, to jeszcze mamy, widzowie, 6 innych paczek. I te 6 innych paczek mogą też zaskoczyć. Złota paczka piłkarzy na sam początek, taka wiecie, na spokojnie. Niestety, pierwsza nie najlepsza. Kolejna złota paczka piłkarzy. O, znowu nic. Niespodzianka. Dwóch rzadki 80+. No, nie leciała jabłon. Oj, oj, oj. Diego Carlos. Jedziemy. Jedziemy. 25x83+, let's go. Wow! Ja myślałem, że Mbappe. Myślałem, że Mbappe. O, tak jest! Sasito! Wow! Świętujemy! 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 Jazda! Jazda, widzowie! Kawalerzy! Ale oddało! Jeszcze Butland! Butland idzie na bramkę, Dembele idzie na atak. Jazda! Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Jedziemy. Testujemy Dembele. Oj, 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 Dembele! Dembele! Ale uderzył.
Dobra, ej, trzeba skład zbudować pod tego Dembele, tak myślę. Uhuhu. Dobrze, Dembele. Piękna piła do Lelao. Jaki faul, co ty gadasz? Dobrze. Źle. Ale piłę dał, o Jezu. I spokojnie, tutaj żadnego faulu nie ma. Batland, ależ interwencja. Pięknie. Tak jest, Lelao! Łopa! Uuu. Tak jest. No, przeciwnik już w strachu, to widać. Ale uderzenie, ale petarda. Przeciwnik już w strachu, patrzcie to. Łopa! Cristiano Ronaldo. Jedziemy! Uj, Auri. O, Butland, ależ interwencja, Butland. I dupa. Ależ Dembele! Ulala! Ulala! No to nie jest nic złego się pomylić, nie? Ale jak już... Ależ tutaj. Dobra, to jeszcze jeden mecz. Ale poklepał. Ale bramka Cristiano Ronaldo! Dobrze. Dobrze.
O Boż. Dobrze, jedziemy. Łop! No kurde. Opa! Opa, opa! Ole bumba. Bam, bam. Dobra, jedziemy. Uuu. Uuu. Ej, to może być Ginold. Nie, Solskia. No dobra. Uuu, ej, to może być zajebista karta. To może być przepotężny wojownik. Tutaj mogą się zdarzyć cuda. Co wy mówicie, jaki Campos? Dwóch piłka... O, 8-5+. Plus. Marzyłem o Camposie WC. Uuu, Szyle. Patrz to, stary, ja to wszystko wiem. Co ty tu potrafiasz? Paczka 584+, o Jezu. O! João Felix! João Felix! Hernani, o Jezu, jaka beznadziejna paczka. Żenada, Genoa, let's go! Dempsey. O, Pula, Pulasic. Pulasic. Oddało. Dobra, spokojnie, najlepsze przed nami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć walkoutów. Pięć walkoutów, ale najlepsze przed nami. Sześć walkoutów.